Już któryś z kolei safari w tym roku. E, tym razem świetna pogoda dopisała, także e, no, przy tego typu pogodzie zawsze, zawsze jest e, super. Ale, no, ale myślę, że samo miejsce takie jak Bornholm i, i wraki na Bornholmie powodują, że nawet jak czasami jest trochę gorsza pogoda, to wszyscy wracają bardzo zadowoleni. Nitrox po remoncie, no, zauważają to nurkowie, którzy nurkują z pokładu Nitroxa, że, że staramy się, aby było coraz lepiej, żebyśmy no, mieli jak najlepszy sprzęt tutaj, żeby, żeby nitrox tak naprawdę stał się tym, czym chcieliśmy od dawna, żeby był, czyli łódką przystosowaną do dalekich wypłynięć, autonomiczną, niezależną, taką, która umożliwia nurkowanie w różnych warunkach, zarówno tych dobrych, takich jak mamy dzisiaj, jak i tych, które czasami bywają znacznie trudniejsze. No i powoli, powoli myślę, że ten cel osiągniemy. Dzisiaj na łódce jest, są też osoby z Czech. Mamy tutaj bardzo często grupy zza południowych, południowej granicy. Powoli już do tego się przyzwyczajamy. Stałym elementem menu za niedługo będą knedle. Ale gulasz już jest. Fu Shan Hai, potężny drobnicowiec, dwieście dwadzieścia pięć metrów długości, który w dwa tysiące czwartym roku trzeciego maja zatonął u wybrzeży Bornholmu po zderzeniu z polskim kontenerowcem Gdynia. Płynął w rejsie z Ventspils na Łotwie do Szanghaju.
Wiózł ładunek nawozów sztucznych i w trakcie bardzo dobrej pogody, słonecznego dnia, no w wyniku nieporozumień pomiędzy załogami tych dwóch statków doszło do kolizji. Polski statek tą kolizję przetrwał bez większych zniszczeń, oprócz dziobu, który, który został zniszczony. Statek ten wrócił do portu, natomiast fu shan hai po kilku godzinach zmagań zatonął. Całą załogę ewakuowano. Olbrzym, jakim jest ten statek, stanął na dnie o głębokości siedemdziesięciu metrów. Górne pokłady, czy też mostek sięgają dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu metrów, także mamy tutaj bardzo dużą rozpiętość głębokości. I sam w sobie, przez to, że jest tak olbrzymim wrakiem, jest, jest czymś rzadko spotykanym, jeśli chodzi o szczególnie o tutaj te wody. Jest stosunkowo nowy, tak jak powiedziałem, zatonął w dwa tysiące czwartym, dlatego wiele elementów w środku jest jeszcze zupełnie nienaruszonych. Szczególnie na mostku możemy oglądać wyposażenie mostka, które oczywiście już powoli niszczeje, ale nadal widać elektroniczne przyrządy, które, które tam pozostały, widać książki, które nadal tam stoją na półkach. W lodówkach nadal jest, są pozostałości napojów, innych, innych rzeczy, które, które tam się znajdowały w trakcie tonięcia. Wrak jest dostępny dla nurków, którzy mogą zejść na znaczne głębokości typu siedemdziesiąt sześćdziesiąt metrów, ale także mogą na nim nurkować osoby, które mają stopień deepa, czyli do czterdziestu metrów, o, okrążając nadbudówkę, która jest naprawdę potężna, mogą zrobić bardzo ładne, ciekawe nurkowanie. Whisky. Tak naprawdę nie znamy nazwy tego wraku. Jest to rosyjski okręt podwodny klasy Whisky, który ten, ten typ okrętu był produkowany od czasów po drugiej wojnie światowej do właściwie połowy lat siedemdziesiątych, czy nawet troszeczkę później. Okręty te służyły głównie na morzach typu Bałtyk i, i pobliskich. Natomiast jako same w sobie stanowiły bardzo dużą wartość ze względu na materiał, z jakiego zostały zrobione, czyli wysokogatunkową stal. Naprawdę miał być transportowany do Danii na złom.
Jednak w okolicach wyspy w trakcie sztormu urwał się z holu i zatonął. Zatonął początkowo w wodzie znacznie płytszej, około trzydziestu kilku metrów. Natomiast w trakcie akcji przeprowadzonej przez duńską marynarkę został i próby wyciągnięcia go, został przeciągnięty na trochę większą głębokość. Teraz leży na trzydziestu dziewięciu do trzydziestu ośmiu metrach, lekko pochylony na lewą burtę. Jest bardzo ciekawym obiektem, dlatego że w ogóle rzadko mamy możliwość oglądania okrętów podwodnych pod wodą. Ten praktycznie nienaruszony, w bardzo dobrym stanie okręt, no, szczególnie jest szczególnie wdzięcznym obiektem zarówno do oglądania, jak i do robienia zdjęć. Afaira jest dziewiętnastowiecznym żaglowcem, właściwie galezą, czyli statkiem handlowym napędzanym e, zarówno e, żaglami, jak i wiosłami. Były, był to jeden z ostatnich tego typu statków, które e, pływały po tych wodach. E, W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w trakcie sztormu zatonął. Przez dłuższy czas nie było wiadomo, gdzie on się znajduje i w latach dziewięćdziesiątych duńscy nurkowie namierzyli go i w jakiś sposób udostępnili do nurkowania. Jest szczególnie pięknym wrakiem, ponieważ jest bardzo rzadkie, że drewniany wrak z okresu dziewiętnastego czy końca dziewiętnastego wieku jest tak świetnie zachowany. Praktycznie e, mamy tutaj w całości zachowany pokład, czy też kadłub z pokładem. E, maszty wywrócone leżą obok wraku. E, przepięknie, przepięknie położony na pia-, piaszczystym dnie, no, robi naprawdę wspaniałe wrażenie. E, dla wielu osób jest najpiękniejszym wrakiem w okolicy Bornholmu i tym samym też jednym z najlepszych obiektów fotograficznych, jakie można sobie wyobrazić w trakcie nurkowania.
Kolejna podwodna opowieść projektfilmu dobiegła końca. Wraki Bornholmu fantastyczne, zrobiły na mnie bardzo duże wrażenie. Zabieram stąd masę wspomnień, myślę, że nie tylko ja.
Widoczność, gdzie wrak pięknego statku żaglowego drewniany widziałem z piętnastu metrów, co do tej pory mi się nie zdarzyło, bo zazwyczaj było tak, że Wrak widziało się przy zderzeniu z nim. E, niesamowite wrażenie zrobiła na mnie łódź podwodna, czy okręt podwodny klasy whisky, który naprawdę robi ogromne wrażenie, widząc go pod wodą, a nie na wodzie.
A piękne wraki, jestem pod wrażeniem e, zarówno whisky, jak i, jak i Afaire. Pięknie, po prostu wspaniale.
Bo są e, wraki z takim uczuciem historii, nie? Na przykład ten drewniany, na którym nurkowaliśmy, ten Afaire czy Afer. Niesamowity, takiego wraku jeszcze nie widziałem.
Widoczność pod wodą fantastyczna. No, dwa chyba jedne z ładniejszych wraków, jakie widziałem, bo fu Shan Hai swoim rozmiarem.
Wrak F R tego żaglowca drewnianego to było to, co zawsze robi największe wrażenie.